No powiem wam, nie wygląda to zbyt kolorowo.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, z tej strony Ahrelek. W dzisiejszym filmiku będą króliki. Po dość długiej przerwie, ponieważ chyba przez 3 tygodnie, jak ktoś tam bardzo dobrze zauważył, nie było filmików. Było to spowodowane tym, że nie było żadnej tragedii tutaj u mnie kolejnej, spokojnie, nie martwcie się. Kończył się semestr na studiach, tak więc było dość dużo pracy, jeszcze dodatkowo byliśmy tydzień nad morzem na praktykach, dlatego jestem ciemniejszy, opalony, ale <laughs> nie o tym filmik. Zaczniemy może od królików, ponieważ nie jest za ciekawie. Zaczynam walczyć z chorobą. Chorobą, nie wiem jak to nazwać dokładnie, zaraz wam wszystko wyjaśnię. Ale najpierw oczywiście zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być cały czas na bieżąco, żeby was nic nie ominęło. I zaczynajmy. No więc tak jak mówiłem, po tak długiej przerwie znowu znajdujemy się przy zwierzakach. Proszę na razie nie patrzeć tutaj, ja też tutaj nie będę za dużo nagrywać, ponieważ dopiero dzisiaj będę tutaj sprzątać. Zaczynam tutaj po prostu wracać w normalne tryba, żeby zaopiekować się jak najbardziej tutaj naszymi wszystkimi zwierzakami. Za niedługo także pojawi się filmik z dzikiej woliery, z papug, ponieważ na Pszczynę pojadę, tak więc będą jakieś nowości, o których już wcześniej mówiłem, kury, które tam gdzieś biegają. Też za niedługo powinien być filmik, to będzie nawet chyba dodatkowy w środę, tak więc będzie taki surprise. A dzisiaj zajmiemy się, tak jak wam powiedziałem, tymi właśnie o tutaj królikami, które tutaj jak na razie odpoczywają, szamają. Troszkę w okrojonym składzie, ponieważ nie ma ich tyle jak było. Tak jak pamiętacie, tutaj były atak na króliki przez psy, były nowe króliki przywiezione, było wszystko fajnie, świetnie, super. Aż nagle okazało się, że samica, która została przywieziona z tymi trzema oto właśnie tutaj delikwentami, tutaj są, jakoś dziwnie zaczęła się zachowywać. Tak dziwnie podskakiwała, choby wydawało mi się, że traci równowagę. Po prostu nie podobało mi się jej zachowanie, ale jakoś tak nie zwróciłem za bardzo uwagi. Pomyślałem sobie, może po prostu coś sobie zrobiła, może, bo no zdarza się po prostu. No i za jakiś czas po prostu samica padła. Ale w tym samym czasie był tutaj także samiec, jak pamiętacie, na samym końcu. Najlepsze jest to, że one w ogóle, jak widzicie, mają dość dużą przestrzeń między sobą tutaj, aż ona była w tej ostatniej klatce tutaj zamknięta osobno. Tak więc przez całą klatkę nic na razie wstępnie nie było, a samiec się prawdopodobnie zaraził. No i to samo, dokładnie te same przypadłości zauważyliśmy u samca. Też właśnie zaczął tak się kiwać, tracił równowagę, całkowicie nie uciekał, tak by nie reagował tak jak zawsze. I to mnie troszkę zaniepokoiło i po skontaktowaniu się tutaj ze znajomymi, z odpowiednimi służbami, także można <laughs> powiedzieć, okazało się, że prawdopodobnie będą to pasożyty. Najlepsze jest to, że po prostu dowiedziałem, znaczy ogarnąłem się z tym wszystkim w sobotę o godzinie 15, tak więc pozdrawiam serdecznie, gdziekolwiek chcecie jaką pomoc Dostać to już nie, to Państwu podziękujemy. Ale udało mi się znaleźć jednego weterynarza, który jeszcze był otwarty, tak więc szybko gnaliśmy do niego i dostaliśmy, nie wiem jak to powiedzieć, taki trzydniowy syropek. Nie wiem, co to dokładnie było, ponieważ dostaliśmy już same strzykawki. Znaczy pani mi mówiła, ale z moją pamięcią jest trochę krucho. I no i daliśmy mu to, ale niestety królik chyba przedwczoraj padł. No i niestety mu to nie pomogło. A dodatkowo wczoraj zauważyłem, że to samo prawdopodobnie zauważyłem właśnie, że to samo prawdopodobnie zaczęło dopadać tą oto samicę, która jest przy młodych. U młodych tego na razie nie zauważyłem. Jak widzicie, może tutaj maluszki sobie wygrzewają się. Jest ich aktualnie 6. Tak jak wcześniej mówiłem, samica miała ich początkowo 12, ale 11 było tak by tych żywych. No i część po prostu się jakoś tak z czasem wytraciła, ale powiem wam, i tak jestem bardzo zadowolony, że te 6 ma jak na razie bardzo dobrze wychowanych. Teraz aktualnie króliki mają tutaj przy tych młodych, gdzie są, wyłożoną płytę. Płyta, cienka płyta, ta 4 mm, ta, która miała być po prostu do wykotów, została tutaj dana i tutaj, i tutaj. Tutaj jak możecie zauważyć, ta samica właśnie przeskoczyła, tak troszkę zachowuje się, choćby pływała. Takie dostałem tutaj, może nie oznaczenie, <laughs> ale tak zostało właśnie to zachowanie określone, tak pływający królik. Taki troszkę, no taki nieogarnięty. I to samo właśnie zauważyłem u tych trzech królików. I jechałem szybko do weterynarza i dostałem zastrzyk, który zastosowaliśmy wszystkim tym doroślejszym królikom, czyli tej samicy i tym trzem małym, podskórnie. Też preparat, wiem jaki, to jest typowo na pasożyty. Nie pamiętam dokładnie jaki, ale to się okazało, że to był bardziej na pasożyty tak by zewnętrzne, ponieważ samiec miał tak jakby, zrobił mu się taki łupież, skóra mu zaczęła się złuszczać i prawdopodobnie na to by to podziałało. Ale oczywiście trzeba zapamiętać o tym, że moja hodowla jest pod czujnym okiem znajomego Kamila Sobek, który także ma swoje króliki. Oczywiście bardzo, jeżeli macie jakieś pytania, to raczej zapraszam do kontaktu z nim, ponieważ na pewno Wam pomoże. Tak, mi właśnie i okazało się, że prawdopodobnie króliki mają pasożyty wewnętrzne. Dokładnie to się chyba nazywa ecunicculi i giardie. Giardie? Nie pamiętam dokładnie, jak to się teraz wymawia. I trzeba z tym zawalczyć troszkę inaczej, wewnętrznie bardziej. I mamy już specjalny preparat, który zaraz właśnie będziemy podawać królikom. Myślę, że to jest to, w sensie, że to chodzi o te pasożyty, ponieważ taką dostałem informację, że na 99% właśnie o to chodzi. I zaraz to wszystkim królikom podamy, żeby po prostu jak najlepiej sobie z tym wszystkim poradzić, żeby po prostu nie stracić wszystkich królików. Już te dwa króliki, które straciliśmy, to jest naprawdę dla mnie trochę taki, można powiedzieć, dramat.
Ponieważ tyle czasu się tutaj stara o to, a tu nagle się okazuje, że przyjdzie takie coś i pozbędziemy się królików. To chciałbym przede wszystkim, żeby właśnie tutaj mamy te trzy takie dorodne, żeby po prostu, no żeby wszystkie ogólnie króliki się uchowały. Tutaj mamy te trzy, prawdopodobnie to są wszystkie trzy samce, ale to tak sprawdzałem jeszcze, jak były małe, tak więc nie jestem tego pewien. <laughs> Zobaczymy jeszcze później, ale najbardziej to by mi było po prostu żal tych maluchów tutaj. Te maluszki są po prostu takie super, nie? No, takie sześć małych maluchów. Takie klusieczki. W porównaniu ogólnie do tamtych, które zostały zagryzione, one były podobnej wielkości, a one były po prostu takie kluchy, takie ospałe, takie leniwe, a te to są takie wyszczelone po prostu, jak to zacznie biegać po całej klatce, to tego nie złapiecie. Nie? Jak sobie odpoczywają maluśki, odpoczywają sobie maluśki, no. No, takie siupele. No, tak więc idziemy po preparat zastosować, żeby jak najszybciej uratować jeszcze zwierzaki, żeby coś z tym zrobić. Mam nadzieję, że to po prostu podziała. Jeszcze prawie zapomnieliśmy was zaprosić na Instagrama, co nie, króliki? Tak więc jest pod tą samą nazwą Ahrelek Hodowca. Tam będę wrzucać i cały czas praktycznie się wrzuca jakieś ciekawe zdjęcia z hodowli. Tak więc serdecznie zapraszamy. I tak wygląda ten środek, fenbenat, proszek doustny dla świń, ale z tego, co zostało mi poinformowane, to śmiało można podawać go też innym zwierzakom. Ważne jest po prostu, żeby tylko przeliczyć sobie odpowiednią ilość podawanego środku na kilogramy. Ja go będę podawać akurat z marchewką dla królików. Tutaj piszę, że niby powinno się podawać tylko z suchą karmą, ale jeżeli wymieszalibyśmy to z paszą dla królików, to prawdopodobnie króliki by to po prostu, no nie zjadłyby tego. Czy po prostu w miseczce to by opadło i króliki by tego nie zjadły. A tak mamy pewność, że po prostu razem z marchewką to się wszystko ładnie wymiesza. Zaraz będziemy to podawać. Otworzymy. Tak więc spróbujemy, czy zadziała, czy zobaczymy te króliczki. Tak jak mówię, właśnie został mi tu ten środek przez doświadczonego hodowcę królików polecony, tak więc myślę, że na pewno, znaczy powiem tak, zadziała. Jeżeli będą to pasożyty spowodowane właśnie tutaj chorobą u moich królików, to to zadziała, jestem pewny. Moi drodzy, kochani widzowie, cieszcie się, że można wycinać cokolwiek w tych filmikach, bo bym taką gafę popełnił i po prostu wam bym to powiedział, że po prostu, nie wiem, moglibyście mnie wyśmiać. Znaczy ja się ogólnie z tego sam śmieję, bo moje proporcje, które tutaj zostały policzone, były tak dosyć śmiesznie policzone, tak więc już się poprawiamy. No wy nie widzicie tego, co wcześniej nagrałem, ale powiem wam, było zabawnie. Mamy ten nasz fenbenat, o którym już wcześniej pokazywałem. Jakość jest troszkę średnia, ponieważ nagrywam wieczorkiem, ale muszę to poprawić, żeby po prostu był tutaj jakiś efekt zachowany.
Z proporcji koniec końców wynika, że stosujemy jedną płaską łyżeczkę, 5 gramów, po prostu na dorosłego królika. Tak więc oczywiście musimy policzyć, że tu są małe króliczki. One też nie będą ważyć po prostu po 5 kg. Tak samo tutaj te króliki są też troszkę mniejsze, tak więc musimy tutaj odpowiednie proporcje przyjąć. Myślę, że tutaj te proporcje mogę udostępnić. Kamil się zgodził. Kamil tutaj właśnie nade mną cały czas jest takim stróżem, żebym nie popełniał właśnie takich głupot. Już wkładamy tutaj te nasze miseczki, znaczy miseczki jak miseczki, jest to po prostu kafla, do której po prostu podamy królikom, naszym królikom, tę właśnie oto marchewkę z tym fenbenatem. Tutaj także maluchy, żeby miały. Ogólnie królikom została zmieniona dieta. Ogólnie zostały także przedzielone, żeby po prostu miały mniejsze przestrzenie. Tutaj jest ta samica z młodymi i tutaj są te trzy, żeby po prostu jadły mi tą marchewkę, a nie były zainteresowane całą inną klatką, tak więc stwierdziłem, że po prostu dam jej do mniejszego pomieszczenia. Woda, jedzenie zostało wysypane, żeby po prostu jadły tą marchewkę z tymi, sianko tak samo. I zamiast siana stosuję babkę lancetowatą. To także na pewno zdrowotnie, prozdrowotnie będzie działać dla królików. I wierzba także jest podawana. Tutaj jak możecie zauważyć, po prostu gałązki wierzby, to także działa odrobaczająco, tak samo jak babka. Ono po prostu zioła różnego rodzaju bardzo dobrze działają na nasze króliki. I teraz tak, tutaj mamy tą naszą marchewę. Musimy to rozdzielić, wymieszać i później będziemy rozdzielać do tych naszych kubeczków, do tych naszych kafli. Ja to muszę po prostu teraz zrobić poza wizją, ponieważ jedną ręką tego raczej nie zrobię. No i tak, mamy tutaj tą naszą wymieszaną marchewę, jest ona na świeżo wymieszana, ponieważ fenbenat jako tako pisze, żeby go nie dawać na mokro, ale tutaj po konsultacjach właśnie i w sumie to jest racja, że żeby nie mieszać, jeżeli pomieszamy to z paszą na sucho, to po prostu ten środek zleci z tej paszy, a jeżeli po prostu damy go na mokro, w postaci właśnie tutaj tej marchewy, to on się po prostu przyklei i zostanie spożyty razem z marchewką. Tutaj króliki trzeba troszkę odsunąć od tego, ponieważ jak widzicie wszystkie były w środku zainteresowane, co się dzieje. Marchewa włożona. Zaraz zobaczymy, czy króliki... No, jak widzicie, maluchom bardzo smakuje. Jak na razie jeden, ale reszta myślę, że też zaraz zacznie się tutaj brać za szamanko. No, widzicie? Zdrowe, będziecie zdrowe. Znaczy bynajmniej mam taką nadzieję. Zobaczymy. Jasne, trzeba to dawać i uciekać, bo komarów to tu jest mnóstwo. Żeby to powiedzieć tak bardzo ładnie, językiem literackim.
Tutaj jeszcze też troszkę marchewy. Dobrze trafiliśmy teraz chyba, ponieważ zapaliłem światło i króliki wzięły się do jedzenia. Tak więc chyba to jest po prostu czas karmienia. Weszło gastro. Tak więc króliki, mam nadzieję, że będą teraz szamać. Młode jedzą. Fajnie by było, jakby jeszcze samica się tutaj do nich dołączyła, ale zobaczymy. No fajnie by było. Wiesz, Bożenka, fajnie by było, jakbyś też coś zjadła tej marchewki. Tutaj króliki szamają, także 2 na 3. Jeden chyba jest bardzo niezdecydowany, ale myślę, że to nadrobią. Tak więc ja się po prostu na dzisiaj, na teraz aktualnie będę kończyć, ponieważ kopruchy zaraz mnie tu, komary zaraz <laughs> mnie tu wyniosą i widzimy się jutro. No i mamy komplet. Tutaj wszystkie trzy króliki jedzą. Tam jeden teraz się oddalił, ale on jako pierwszy jadł. O, nawet teraz, o, udało się złapać. Mamy wszystkie trzy jedzące. I tutaj także samica, jak możecie zauważyć, tam z tyłu także zabrała się do marchewki. Tak więc mam nadzieję, że środek będzie działać i pozbędziemy się po prostu niepotrzebnych pasożytów. No więc tak, witamy w kolejnym dniu. Dzisiaj już jest trzeci dzień leczenia i powiem wam tak. Był to prawdopodobnie, tak mi się wydaje, strzał w dziesiątkę. Wszystko rozpoznane to, co powinno być. Czyli było to po prostu te bakterie ecunicculi i giardie. I dobre zastosowaliśmy leczenie tym fenbenatem, ponieważ zauważyłem tutaj różnicę. Tak, było mi powiedziane, Kamil powiedział, że tam jakiś znajomy nawet, można powiedzieć, wskrzesił tam leżącego już królika. To tak, tutaj też mogę zauważyć, króliki były tutaj, w szczególności tutaj właśnie z tych trzech. Jeden był już taki bardzo, no może nie, że ospały, ale siedział, tak nie reagował na wszystko. A popatrzcie teraz. Wszystkie po prostu się tutaj gną, nie? Wszystkie tutaj by chciały być w centrum zainteresowania, czy coś nowego. Czekają prawdopodobnie na tą naszą marchewę, na której jest ten nasz fenbenat. No i tutaj jeszcze mamy te nasze maluchy, które także zostały podane właśnie temu leczeniu razem z matką. U małych nie było właśnie tutaj poznać tego żadnych objawów, ale matka była w dość, można powiedzieć, ciężkim stanie. Najcięższym z tych wszystkich królików, które jeszcze żyją, można powiedzieć, bo nie wspominałem tutaj o tych dwóch, których mówiłem na samym początku, których niestety nie dało się uratować. To matka jeszcze nie jest w pełni taka, można powiedzieć, wyzdrowiała, ponieważ jeszcze tak jakoś tak czasami po prostu leży. No tak się dziwnie zachowuje, ale na pewno jest lepiej. Maluch tam słucha, o czym chyba mówię. <laughs> Moja matka, o mojej mówisz? A wyjaśniście.
Tak więc, ale no tak jak mówię, jest lepiej. Wszystkie króliki zajadają marchewy, tak więc tak jak mówiłem, strzał w dziesiątkę prawdopodobnie i po prostu wszystkie króliki, które teraz już są, udało nam się uratować. Jeszcze będziemy dzisiaj, zastosujemy marchewę, jutro, pojutrze zrobimy po prostu im taką kurację 5-dniową dla pewności, żeby po prostu króliki były, można powiedzieć, wyleczone. No i tak, mamy lek tutaj już zastosowany, umieszczony w klatkach. Powiem wam tak, aż przyjemnie się patrzy, gdy widzimy, że zwierzaki nie dość, że mają przyjemność tutaj z jedzenia, to jeszcze po prostu nasz środek, nasze leki po prostu przyjmują bez problemów. Nie trzeba ich tutaj zmuszać, jakoś po prostu dawać zastrzyków, czy po prostu na chama wpychać do pyszczka. Tutaj jak widzicie, jak tutaj króliki szybko śmigają z marchewą. Tutaj jest to samo, samica z młodymi chętnie spożywa właśnie tą marchewę. To by było na dzisiaj na tyle. Myślę, że wam się oczywiście spodobało. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale myślę, że po prostu tutaj już nie będzie problemów i króliczki będą ozdrowiałe, można powiedzieć. Będę jeszcze kontynuował tutaj leczenie, ale ze względu na to, że mamy sobotę, to już niestety kończę nagrywać, żeby to jeszcze wszystko zmontować. I na jutro, czyli na dzisiaj, bo <laughs> będziecie to dzisiaj oglądać, w sensie teraz, żeby to po prostu wszystko jeszcze zgrać i było po prostu wszystko gotowe po tak długiej przerwie. Myślę, że wam się oczywiście spodobało. Jeżeli tak, zostawiajcie łapki w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Możecie się także ze mną kontaktować za pomocą Facebooka. Ostatnio było to dosyć niemożliwe, ponieważ nie odpisywałem, ale teraz znowu się postaram <laughs> być na bieżąco ze wszystkim. O, tutaj uwaga, mamy uciekiniera. Tak więc zamykamy, kończymy na dziś. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.